Guślarzowi trza człeka, co złego się nie ulęknie. Zbliża się noc dziadów i mus nam święto urządzić. Przyjdą zbłąkane duchy, ale i potępieńcy. Trza chronić krąg przed potworami.
Po co odprawiacie rytuał dziadów?
No, czasem człowiek umiera dławiony żalem, czasem śmierć go zastanie, zanim zdąży zasmakować goryczy. Biedna dusza nie może podówczas opuścić tego padołu łez. Duch błąka się między żywymi. Trza go osądzić i odprawić. Po to są dziady.
Jesień. Czas, gdy ziemia stygnie, a świat zwalnia. Liście cichutko opadają na mokrą ziemię, wiatr niesie zapach dymu i wilgoci. To czas, w którym człowiek, czy tego chce, czy nie, zaczyna myśleć o przemijaniu. Wszystkich Świętych i Zaduszki. Dni, w których światło świecy staje się pomostem między tym, co było, a tym, co jeszcze trwa. Zapalając znicze na grobach, rzadko pamiętamy, że dawniej ten ogień był częścią czegoś starszego. Starszego niż granitowe płyty, niż kościoły i modlitwy za zmarłych. Bo zanim przyszło chrześcijaństwo, na naszych ziemiach płonęły inne ognie, ognie dziadów. W tamtych czasach, gdy słowiańskie plemiona czciły bogów przy świętych gajach, byli ludzie, którzy znali rytm przyrody i język duchów. Nazywano ich żercami albo wołchwami. Żerca, od słowa żertwa, czyli ofiara, był kapłanem, który składał dary bogom i duchom przodków. Stał przy ogniu, wypowiadał modlitwy i błogosławił wspólnotę. Wołchw to ten, który wie więcej, mędrzec, wróż, strażnik wiedzy. To on tłumaczył znaki, śnił o przyszłości, znał moc słowa i zioła. Nie byli to magowie w dzisiejszym znaczeniu, raczej pośrednicy między światem ludzi i światem niewidzialnym. Strażnicy porządku natury, rytmu pór roku i równowagi między tym, co żywe, a tym, co duchowe. Kiedy przyszło chrześcijaństwo, ich rola zanikła, ale pamięć o nich, o tych, którzy rozmawiali z duchami i naturą, przetrwała w ludowej wyobraźni. Z czasem nazwano ich guślarzami, znachorami, szeptunami. Nie byli już kapłanami pogańskich bogów, stali się ludowymi mędrcami, którzy potrafili zgadzać świat. Słowo guślarz pojawia się w języku ludowym jako ten, który gusła odprawia. Gusła, czyli obrzędy, niekoniecznie magiczne, lecz takie, które mają przywrócić porządek, uzdrowić, odpędzić złe moce, sprowadzić deszcz, ukoić duszę. Ale to Mickiewicz dał temu słowu drugie życie. W jego dziadach guślarz stał się postacią symboliczną, człowiekiem stojącym na granicy światów, przewodnikiem duchów, tym, który rozumie, że życie i śmierć są dwiema stronami tej samej drogi.
Kiedy w jego ustach zabrzmiały słowa „ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie”, narodził się nowy archetyp – Guślarz, człowiek pomiędzy. Nie kapłan i nie czarownik, ale ten, który czuwa, gdy inni śpią, który słucha, gdy inni milkną. Dziady były świętem pamięci, nie miały w sobie grozy, tylko czułość. To był wieczór, gdy wspólnota siadała przy stole, a na stole stawiano chleb, kaszę, miód i mleko, dary dla dusz przodków. Guślarz prowadził obrzęd, nie wzywał demonów, lecz dusze bliskich, tych, którzy jeszcze nie zaznali spokoju. Modlił się, by znalazły drogę. Dym z ognia jałowcowego unosił się ku niebu, niosąc woń ziemi, z której wszystko się rodzi. Wierzono, że w tę noc dusze zmarłych wracają do domów, że siadają przy stole, ogrzewają się przy ogniu, że cieszą się widząc, iż są pamiętane. Dawniej w Zaduszki palono ognie na rozstajach dróg, by wskazać duchom drogę powrotną do świata cieni. Wierzono, że tam, gdzie dym, tam i dusza znajdzie spokój. Z biegiem czasu obrzęd dziadów zlał się z nową wiarą. Stare gusła, modlitwy i ognie ustąpiły miejsca chrześcijańskim procesjom, a pamięć o duszach przeszła w Zaduszki. Ale sens pozostał ten sam, bo czy to w kaplicy, czy w lesie przy ognisku, człowiek wciąż próbował zrozumieć tajemnicę przemijania. Wciąż próbował dotknąć tego, co niewidzialne. Zamiast ziarna i miodu zaczęto przynosić znicze i kwiaty. Zamiast jałowcem oczyszczano serce modlitwą. Ale ogień wciąż płonął, bo ogień to znak, że pamiętamy. I choć współczesny człowiek zapomniał już, dlaczego świeca płonie, płonie ona nadal w każdym listopadowym wieczorze, w każdym zniczu, który ktoś stawia z cichą myślą: pamiętam.
Przyzywamy, zaklinamy, duszę każdą przebadamy.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie?
Cosik szemrze, cosik piska, ktoś się zbliża do ogniska.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie?
Dziś mało kto wie, kim był Guślarz z Mickiewicza, ale wielu spotkało go w zupełnie innej formie, w świecie gier w Wiedźminie trzy. Stary Guślarz zna modlitwy i gusła, pali zioła, rozmawia z duchami, nie jest kapłanem, nie jest magiem, jest kimś pomiędzy. Gdy mówi słowa ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie, nawet ci, którzy nigdy nie czytali Mickiewicza, czują, że dotykają czegoś starego, czegoś, co pachnie dymem, miodem i jesienią.
Postać guślarza w Wiedźminie jest pomostem między kulturą ludową a współczesnością. Jest przypomnieniem, że magia, duchowość i mądrość natury nigdy naprawdę nie zniknęły, zmieniły tylko język, w którym do nas mówią. Dla mnie guślarz to nie tylko postać z książki ani bohater gry, to symbol. Człowiek, który szuka równowagi między światem widzialnym i tym, którego nie widać, między wiedzą i wiarą, nauką i intuicją. Dlatego nazwałem ten kanał właśnie tak, Guślarz. Bo w pewnym sensie każdy, kto próbuje zrozumieć człowieka całościowo, ciało, umysł i ducha, jest takim współczesnym guślarzem. Nie odczyniam czarów, nie rozmawiam z duchami, ale wierzę, że człowiek jest istotą fizyczno-duchowo-społeczną, że zdrowie to coś więcej niż wyniki badań, to też spokój serca, sens, więź z innymi i z naturą. Zioła, o których tu mówię, są tylko narzędziem, pomostem między ziemią i człowiekiem. Tak jak dawniej dym z jałowca oczyszczał przestrzeń, tak dziś zapach melisy może uspokoić myśli, a napar z głogu przywrócić rytm sercu. I może właśnie w tym tkwi duch dawnych guślarzy, w tej prostocie, w tym zrozumieniu, że wszystko, co żyje, jest ze sobą połączone. W dni takie jak te zatrzymuję się na chwilę, patrzę w płomień świecy i myślę o tych, którzy byli przede mną, o tych, którzy mnie ukształtowali, nawet jeśli nigdy ich nie spotkałem. Nie wierzę w duchy w sensie bajkowym, ale wierzę, że pamięć jest formą obecności, że dopóki ktoś o nas myśli, dopóki ktoś wypowiada nasze imię, nie znikamy całkiem. I może właśnie to jest najpiękniejsze w tym wszystkim, że guślarz ten dawny i ten dzisiejszy robią to samo, czuwają przy ogniu i pamiętają. Dziękuję wszystkim, którzy są ze mną od początku, tym, którzy wracają tu co tydzień i tym, którzy dopiero niedawno trafili na ten kanał. Każdy nowy widz, każda dobra wiadomość i komentarz to dla mnie ogromna motywacja, żeby tworzyć dalej. Choć dzisiejszy odcinek miał inny charakter, bardziej refleksyjny i duchowy, trzonem tego kanału wciąż pozostaje fitoterapia. To właśnie o ziołach będę mówił nadal, o ich działaniu, składzie i o tym, co potwierdzają źródła naukowe. Ale guślarz to nie tylko zioła, to także pamięć, kultura ludowa, mądrość dawnych pokoleń i coraz częściej będę sięgał również po tematy, które dotyczą samego życia, naszego sposobu myślenia, codziennych wyborów, relacji z innymi. Bo jeśli człowiek jest istotą fizyczno-duchowo-społeczną, to jego zdrowie zależy nie tylko od tego, co je, pije czy zażywa, ale też od tego, jak myśli, w co wierzy i jak traktuje siebie oraz innych. Wkrótce pojawią się więc odcinki, w których spróbuję odpowiedzieć na pytanie, jak żyć? Nie w wielkich słowach, ale w prostych, codziennych sprawach, tak by znaleźć spokój, sens i równowagę. A jeśli ten film Ci się spodobał, zostaw proszę łapkę w górę, napisz w komentarzu, co o nim myślisz i zasubskrybuj kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Dzięki temu YouTube pokaże ten materiał kolejnym osobom, a ja będę mógł dalej rozwijać ten projekt i tę społeczność.
Dziękuję, że jesteście, że słuchacie, że myślicie, że współtworzycie ten świat. Świat, w którym zioła, wiedza i duchowość wciąż mogą iść razem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Niech się wam darzy.